Znawcy Biblii mówią o tym, że te ilości wody przemienionej w wino przez Jezusa to były ilości, mówiąc językiem młodzieżowym, nie do przepicia. Z Ewangelii według świętego Jana. W kanie galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: Nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powiem. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: Napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: Zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w kanie galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Raz, jeden, dwa, dzień dobry z siewcą. Mamy kolejny poniedziałek, piękna uroczystość Matki Boskiej Częstochowskiej. Maria, tak jak wtedy do sług mówi, do mnie i do Ciebie, zróbcie wszystko, cokolwiek Wam powie, cokolwiek powie Jezus. Znawcy Biblii mówią o tym, że te ilości wody przemienione w wino przez Jezusa to były ilości, mówiąc językiem młodzieżowym, nie do przepicia. Znakiem Bożej obecności jest nadmiar. Nieraz mówimy o luksusowym życiu: luksusowy apartament, luksusowy samochód, luksusowy zegarek. Tymczasem. Luksus, spokojny poranek, ten moment, kiedy rozpoczynasz dzień od rozważania Ewangelii. Luksusem jest to, że możemy iść na Eucharystię. Luksusem jest to, że możemy spokojnie dbać o nasze relacje, że spokojnie się dobrze wysypiamy. Chcielibyśmy w ten sposób popatrzeć na ten luksus, do którego. Zachęca nas Bóg, bo On w nadmiarze swojej miłości chce przemieniać wodę naszego zwykłego życia, szarego, burego, ponurego, w wino swojej miłości, swojej łaski, swojego światła, nowego sensu, do którego nas wciąż zaprasza. Żyj, rośnij, doświadczaj Bożego nadmiaru. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał, udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.